Eluwina, Maciowina, witam wszystkich bardzo serdecznie w Maciochowie, mordeczki. Nie wiem, czy wy się cieszycie, że wróciliśmy do Maciochowa, ale mi naprawdę jest mega miło znowu tutaj chodzić między tymi domkami, między tymi mordami, moimi kochanymi villagerami. W ogóle patrzcie, że troszkę villagerowie się rozmnożyli. No dobra, ja ich rozmnożyłem, no ale generalnie jest między nimi, słuchajcie, spoko. No i tak, jesteśmy już w Maciochowie od wczorajszego odcinka. Oczywiście w Netherze było fajnie i mi się tam podobało, dużo rzeczy zdobyliśmy, ale jednak e, wszędzie dobrze, ale w Maciochowie najlepiej, także mordeczki, dzisiaj nie będziemy robić nic związanego z Netherem, ani z bastionami, nie bójcie się, dzisiaj będziemy robili coś, co mnie ciekawiło od bardzo, bardzo dawna i to tak naprawdę będzie, słuchajcie, bardzo ważne e, na jakby przyszłość, e, bo wiecie, słuchajcie, no mamy golemy, które chronią naszych villagerów, fajnie, ale co, zro- co słuchajcie, gdyby e, była opcja, żeby villagerowie mogli się chronić sami, to by było coś epickiego, dlatego dzisiaj się tym zajmiemy, zobaczymy, czy villagerowie są w stanie zabijać moby. Jak to sprawdzić? No to ja wam, słuchajcie, pokażę. Ale wy pamiętajcie, żeby oglądać do końca, bo tylko wtedy zobaczycie, jaką armię my tutaj stworzymy. Ziomeczki, jeżeli mój, jeżeli ten e, pomysł, który ja mam w głowie, on wypali, bo ja go nigdy nie testowałem, tylko o nim słyszałem, więc jeżeli ten mój pomysł wypali, to naprawdę będzie epicko. Oglądajcie do końca i subskrybujcie kanał, słuchajcie, będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie suba, bo ostatnio algorytm jest totalnie na YouTubie popsuty, zwalony, rozwalony, wszystko co jest złe, to można powiedzieć o nim i naprawdę te filmiki, słuchajcie, ostatnio po prostu ja widzę, jak on wam ich nie wyświetla, więc zostawcie suba, bo tutaj są filmy codziennie, więc oglądajcie codziennie, mordy. A teraz lecimy. Co nam będzie potrzebne oprócz villagerów, których mamy? Co prawda trzeba będzie złapać też ich, tego gałgana będzie trzeba złapać, ale to sobie poradzimy. E, potrzebujemy, słuchajcie, na pewno e, zbrojki. Tak, zbrojki z cierniami. Jak widzicie, mam dwudziesty piąty level, więc nie powinno być problemu. I teraz tak, czy my chcemy, jaką, z czego my, słuchajcie, chcemy zrobić zbroję? Bo e, mamy złoto, jak widzicie, tam też miałem, pokazywałem wam wcześniej złoto. Mam na pewno skórę gdzie... A, cztery skóry. Nie no, skóry na pewno mam gdzieś więcej. Eee! Ej, słuchajcie, no dobra, skórę w takim razie gdzieś indziej schowałem, ale na bank mam jej mega dużo od tych piglinów. E, łódeczka też się potem przyda, redstone też się przyda, łuk też się przyda i co jeszcze się przyda? Cobblestone się przyda, a i akurat tutaj go nie ma. Dobra, to w takim razie weźmiemy sobie stąd kobla, redstone'a mamy, łuk mamy, bo potrzebujemy, słuchajcie, dispensera. No i teraz tak, musimy właśnie, tak jak mówię, zrobić zbrojkę dla nich. Moglibyśmy zrobić na przykład diamentową, ale sorry, ja nie będę marnował moich diamentów, które są tutaj, bo mam ich mało. Nie będę ich marnował na jakiegoś lamusa villagera. Także słuchajcie, zróbmy złotą, bo patrzcie, złota mam naprawdę sporo. Dzięki mojej podróży do mm, Netheru mamy no naprawdę złota sporo, oprócz tego co tutaj, więc e, Zabierzmy się za to, słuchajcie, spróbujmy zrobić, powiedzmy, klatę. Zrobimy klatę, no i najważniejsze, że enchant musi być ciernie, ponieważ wiecie, o co chodzi. Na tym to właśnie działa, że jak zombiak dotknie wtedy villagera, chcąc go zaatakować, to sam dostanie obrażenia większe niż zada. Taki jest przynajmniej plan, więc y, w, oczywiście musimy wziąć jeszcze y, lapis lazuli, którego by się przydało więcej niż jedną sztukę. Dziękuję uprzejmie. Teraz tak, wciskamy lapis, wciskamy to i dawać ciernie, słuchajcie, są to... Je, są ciernie, ale za trzy poziomy! No dobra, słuchajcie, ja nie, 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 nie będę, wiecie, jakoś tam ym, próbował lecieć na farcie, że tutaj też będą ciernie, biorę w, w ciemno. Mamy, okej, jeszcze Unbreaking trzy, ej, to jest mega dobre. Mega dobre, tylko że ciernie jeden, słuchajcie, nie są najlepsze. Przydałoby się, tak naprawdę, słuchajcie, przydałoby się, zróbmy całą zbroję złotą. Przydałoby się, żeby te ciernie były trzy i najlepiej, żeby one były na wszystkim, słuchajcie, bo oczywiście każdy przedmiot ze zbrojki może mieć ciernie, a przynajmniej tak mi się wydaje. Nie no, chyba się, słuchajcie, tutaj nie mylę. A oto może być ciężko, także wiecie co, ja, ja po prostu pochodzę w ten sposób, może, słuchajcie, protection, wiecie co, wezmę po prostu chyba najwyższe poziomy e, i postaram się zrobić, żeby to... No nie, no Unbreaking trzy, no dobra, też może być Unbreaking trzy, lepsze to, słuchajcie, niż nic, ale kurde bele, gościu, co to ma być? Projectile Protection. No nie, ja, są trzy enchanty i to mega dobre i naprawdę nie ma tego, tych cierni. Dobra, biorę to, słuchajcie, Protection jeden, no nie wygląda to najlepiej, są co prawda ciernie jeden, ale wiecie co, ja bym spróbował? Książki. Książki są w mm, takich sytuacjach nieocenione, więc musimy sobie wziąć, ja na bank mam, słuchajcie, gdzieś książki, tylko nie wiem, czy tutaj, czy w tej skrzynce przy villagerach. Wydaje mi się, że przy villagerach, więc chodźmy tam, bo tam mogłem je zostawić. A jak nie, to sobie zrobimy książki, bo oczywiście ja mam farmę trzciny, z której sobie zrobimy kartki, skórę, słuchajcie, powinienem mieć. O kurde, ja tu nic nie mam. No dobra, to w takim razie musimy zrobić na szybko książeczki. To nie zajmie nam dużo czasu, ale mordy, jestem po prostu mega ciekawy, tylko przydałoby się mieć ciernie trzy na wszystkim. Ja może, słuchajcie, zrobię cięcie. Najwyżej jak nam to nie wyskoczy, to ja zrobię cięcie, spróbuję wycisnąć z tej zbroi maksa, jakiego tylko będziemy mogli. O kurde, trzy łódeczki? Nieźle całkiem. E, I po prostu po cięciu, ale to, to jeszcze zobaczymy, wiecie, o co chodzi. I po cięciu wtedy wam to pokażę, bo najważniejsze są te enchanty, no wiecie, no kurde, ja zdaję sobie sprawę z tego, że yy, ciernie jeden i to na jednym przedmiocie, no mogą być niewystarczające, dlatego, no, tak jak mówię, chcę to ogarnąć, ale na razie spróbujmy własnych sił. Najwyżej, słuchajcie, no pójdę sobie rozmnożyć zwierzaki yy, i po prostu jakiś tam level załapię, no bo wiadomo, no szybko to zleciało, przez to, że braliśmy te wyższe. Teraz potrzebuję skóry, no także sorry, ale lecimy do moich krówek i musimy się z nimi rozprawić, no bo, no bo kurde, nie będę teraz leciał do netheru z hoglinami walczyć, także sorry, ej, słuchajcie, tych krówek to ja mam mało. Także, no sorry gościu, ale muszę, zostawię chyba tylko dwie krówki po prostu. Wiadomo, bo z dwóch krówek to można zrobić nieskończoność. Okej, dobra, teraz tak, żeby, słuchajcie, tutaj... O, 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 już skóra wyleciała, osiem skóry, teraz tak, ty jeszcze wyskocz. I zostały dwie, dobra. Dobra, to nic już wam nie robię. Ile mam skóry? Tej dziewięć, czyli starczy na Na ile? Na dziewięć książek. No tak, jednej skóry potrzeba, ja jestem przyzwyczajony, chyba kiedyś trzeba było trzech, no nieważne, nieważne. Po prostu weźmy sobie to, e, jeszcze słuchajcie, z-, zróbmy sobie e, karteczki, patrzcie, zrobimy sobie coś takiego. Ej, no chyba za dużo tych kartek zrobiłem, o ja walę. Gościu, chyba za dużo tych kartek zrobiłem, no ale dobra, niech będzie już. Pykson, teraz tak, te kartki i tak można handlować, no i tak, mamy dziewięć książek. Mamy piętnaście poziomu, także jest ok. Najwyżej, najwyżej słuchajcie, tak jak mówię, zrobimy cięcie, ja sobie pozbieram level albo jak nam nie starczy, żeby to połączyć, albo żeby zdobyć jeszcze jakieś ciernie. No bo raczej mała szansa jest, że akurat teraz jak będę robił książki, to wyskoczą ciernie. No słuchajcie, no nie najlepiej, no nie najlepiej. No efficiency, słuchajcie, to i tak byśmy nie dali, także sharpnessik, no sorry, ale lecimy z kolejnym. Feather falling na... Feather falling, no to przecież to jest na buty, no nie, no nie chcę na buty, ej, no serio. Ej, serio, słuchajcie, no bo to jest, no wiecie, wiadomo, no feather falling tylko dasz na buty, także biorę za najmniejszy, lecimy dalej. Ciernie! Ciernie, tak! Ej, epicko, dobra, teraz połączmy to, połączmy, słuchajcie, to i to. E, gdzie były te ciernie, słuchajcie? Halo, halo, halo. E, feather falling. O, tutaj, i teraz mamy ciernie dwa tutaj i to jest mega dobre. Chociaż nie wiem, czy lepiej mieć ciernie dwa, czy dwa razy ciernie jeden, no ale zaryzykuję, że lepiej mieć, słuchajcie, coś takiego. Chociaż to mnie kosztuje osiem poziomów. osiem poziomów. To poczekajcie, a, a jakbyśmy... A, bo my tutaj też mamy, a powiedzmy jakbyśmy zrobili coś takiego, to już kosztuje cztery. Oho, widzicie, ale wydaje mi się, że klata daje najwięcej ko-, tych koszulek, także wiecie co, słuchajcie, ja dam na, na, na spodnie, bo kosztuje mnie cztery levele, a nie osiem, a spodnie też dają dużo ochrony, wiecie o co chodzi. Tutaj chodzi o tą ilość koszulek, także lecimy dalej. Efficiency, no dobra, trochę słabiutko. I zaraz to już mi się w ogóle skończy. Feather Falling, ej, będę miał jakieś w ogóle, jakieś książki słabe, no nie, Efficiency jeden, Feather Falling jeden, Aqua Affinity, okej, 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 chyba słuchajcie, o, już nie mogę. <laughs> No dobra, dobra, w takim razie wydaje mi się, mordy, że ja tutaj zrobię cięcie, pozbieram trochę levela, po to, żeby poszukać jeszcze jednych cierni, może uda mi się, wiecie, ulepszyć na przykład, żeby było ciernie jeden na wszystkim. Potrzebowałbym wtedy dwóch książek i troszeczkę enchantu, to nie, nie jakoś mega dużo, to mogę sobie założyć. I przejdziemy do roboty, także mordeczki, widzimy się, jak zbiorę levela. Eluwina, Maciowina z powrotem, mordeczki, jesteśmy już przygotowani, patrzcie, mam piętnasty level i nie nagrałem tego, ale udało mi się zdobyć kilka nowych książek. Jak widzicie, znowu wyleciały jakieś syfy typu Efficiency, Aqua Affinity, Sharpness jeden, ale mamy ciernie jeden i ciernie jeden. Oczywiście to nie wyleciało ta-, w takiej kolejności, a resztę książek sobie wywaliłem, no bo tak naprawdę to już ledwo miałem miejsce w ekwipunku, ale to nie jest ważne. Ważne jest to, że możemy teraz zrobić całą zbrojkę ciernie jeden, e, oczywiście goldową, bo patrzcie, wystarczy, że teraz sobie wrzucimy, e, tak, hełmik i gdzie tutaj były te ciernie? Tutaj ciernie jeden, e, potrzebujemy cztery poziomy, no to bez problemu to mamy. I tu jest jeszcze ciernie jeden, możemy sobie zrobić, chyba nie ma na bucikach, bo tutaj wszędzie jest, ok, i też cztery. I patrzcie, w tym momencie mamy całą enchantowaną zbroję, ciernie jeden, ochrona jeden, tutaj mamy, o kurde, tutaj mamy sporo, e, przed upadaniem mamy trzy, pro-, Projectile Protection, Depth Strider, naprawdę sporo enchantów, dobre buciki.
E, tutaj mamy Unbreaking, co też jest dobre, bo się będzie wolniej rozwalać. Mamy ciernie jeden, no i tutaj też Unbreaking trzy, więc naprawdę jest konkretnie. Teraz trzeba tylko wybudować mechanizm, tak jakby, który zaaplikuje na naszego villagera e, całą tę zbrojkę. I to zrobimy za pomocą dispensera, który musimy najpierw stworzyć. W ogóle, kolego, czy, czy ciebie pogięło? Gościu, to ciebie... Oj, mu się coś pomyliło, słuchajcie, ja na pyrę z nim zaraz pójdę, ale bo wiecie co, nie. Wiecie co? Wykorzystamy go po prostu. Jak ty jesteś taki hop do przodu, że jeszcze nawet śpisz na krawędzi, to pożałujesz tego wariacie. Dobra, robimy, słuchajcie, dispenser. E, gościu oczywiście robi w taki sposób, tylko nie wiem, czy mogę... Oczywiście, że mogę użyty łuk, dobra, używany łuk w sensie zrobić. Teraz tak, potrzebujemy jednego przycisku, który się nie robi w ten sposób, ale w ten sposób już jak najbardziej. Okej, i teraz zejdziemy sobie na dół, zbudujemy taką klatkę, można chyba tak to nazwać, klatkę zrobimy dla villagera, yy, potem go tutaj wepchniemy, mam nadzieję, słuchajcie, że wepchniemy tutaj właśnie tego, który nas, yy, na, nas po, po, podsiadł jakby, tak można powiedzieć, podsiadł, bo ja też może chciałbym iść spać, ej, wiecie, w sumie to jest noc, więc można to wykorzystać, ale dobra, dobra, na razie po prostu to zbudujmy, zrobimy, słuchajcie, coś takiego teraz tak, leci tutaj dispenser, wow, ale go, ej, golemy tam cię nieźle cisną, no i jestem mega ciekawy, teraz tak, wrzucamy całą zbrojkę do tego dispensera, dajemy przycisk. Okej, dajemy przycisk. No i teraz tak, ważne jest to, żeby villager w-, był w tej kratce. Musimy go, słuchajcie, tutaj jakoś wcisnąć. Nie wiem do końca, jak to zrobić, e, bo wiecie, o co chodzi. Łódeczka tutaj nie wpłynie, no bo mogę łódeczką po prostu sobie wjechać, ale łódeczka nie wpłynie na jedną kratkę, a on musi być konkretnie na tej kratce. Więc ja bym chyba zrobił, e, słuchajcie, taki manewr, że tutaj bym go wprowadził po prostu, patrzcie. Myślę, że coś takiego go wprowadzimy, zatrzymamy go tutaj, potem go zabudujemy, no i po prostu jakoś, jakoś to ogarniemy, żeby on tam wleciał, więc lecimy na górę do tego lamusa, postawimy łódeczkę, którą będziemy mogli bez problemu zjechać, no i korzystając z tego, że jeszcze jest noc, mam nadzieję, że on tutaj, że, że jakiś ząbek się zrespi. Dobra, wariacie, teraz tak, ty wchodź sobie tutaj. Ohoho, jak dobrze. I co teraz, gałganie? Dobra, teraz to, teraz to ja se idę w kimę. Elo, dobra, ziomeczki, idziemy w kimę. Wiem, że będzie noc i nie będzie, nie będzie, słuchajcie, mobów, ale spokojnie, spokojnie. Najpierw musimy go tam przeprowadzić, więc tak, ja sobie wpływam. Czy wpływam, wskakuję. W ogóle to jest Abera i paprotka. Nie, to nie jest paprotka. Czemu powie... A, bo wy mówicie paprotka, dlatego już mi się tak przejęło. Wy zawsze mówicie, żeby nazwać, żeby nazwać y, papugę paprotka, dlatego już mi się tak powiedziało, mimo że tak oficjalnie się nie nazywa, no ale to nieważne. Była Abera, była papuga, więc pozdro dla nich. No a ty, lamusie, co myślałeś, że co? Że, że co, że podsiądziesz maciocha? Gościu, myślisz, że masz profesję, to że jesteś nietykalny? Pff, pogięło cię chyba. Okej, teraz jakby to właśnie, <laughs> słuchajcie, zrobić? Trzeba go na pewno zamknąć. O, w ten sposób. Patrzcie, zamkniemy go sobie tak. Teraz trzeba rozwalić łódeczkę. Pyk, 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 pyk. No i trzeba mu po prostu ogra... Tak, tak, no nie, nie miałem bloków. A, a on akurat tam był. Lamusie, weź tam wchodź. Nie tutaj, tutaj chodź.
Tu chodź, słuchajcie, czy... O, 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 słuchajcie, dobra, dobra, trzeba go tam wcisnąć, trzeba po prostu... No niech idź tutaj, chodź tutaj! Gałganiarzu, o, pięknie, pięknie, teraz robimy... No nie! Słuchajcie, co on w ogóle ma do handlu? Można, uuu, uu, można nieźle emeraldu u niego kupić, ale spokojnie, my go nie zabijamy. Może go nie zabijemy, pyk! Stary, no nie no, weź, weź tam wyjdź dalej, stary. Patrzcie, słuchajcie, muszę tam zabudować, albo wiecie co, po prostu zróbmy tak teraz, pyk. Pyk, nie, nie, muszę, słuchajcie, o, coś w tym stylu. I widzicie, butków już nie ma, to oznacza, że on je założył. To oznacza, że on je założył, bo nie ma ich, słuchajcie, tutaj latających, ale nie ma też ich w dispenserze, to oznacza, że one się założyły. Co prawda tego nie widać, rzecz jasna, no ale wiecie, o co chodzi. Dobra, ja, wiecie co, ja nie mogę postawić tego bloku, no dobra, trudno, trudno, lamusie. To zrobimy cię po prostu w ten sposób, okej. Nice! Dobra, to działa! To działa, słuchajcie, patrzcie, patrzcie, już tylko klata została i on ma na sobie to wszystko. Normalnie te efekty na niego działają. Teraz jeszcze pyk. I, i gitara się ma, patrzcie, tu jest, tu jest puste, tutaj, o nie, o nie. O nie, klaty nie założył. O ty lamusie, dobra, to idź sobie tutaj, a ja zrobię coś takiego. O, i teraz jesteś zamknięty. I teraz, ej, dlaczego on klaty nie założył? Może był za daleko? Pyk. Patrzcie, on nie chce założyć klaty. Ej, dlaczego? Ej, tego akurat nie rozumiem. Poczekajcie, bo ja chciałbym bardzo też zebrać te klaty tak naprawdę. Czy ja mogę rozwalić ten klocek? Mogę. Tylko że, kurde, ja teraz nie zbiorę tej klaty, a może jak podejdę tutaj? O, chyba ją zebrałem, tak, udało się. Ej, poczekajcie, bo to mi się mega nie podoba. To jest jednak, no wiecie, klata daje najwięcej ochrony. I teraz pytanie, dlaczego on nie chce tego założyć? Ty, gałganiarzu jeden. Ty weź to załóż, stary. O, ho, ho! Dobra, udało się! Udało się! A. Aha, nie, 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 nie da się, słuchajcie. On nie chce po prostu założyć klaty. Nie no, słuchajcie, musimy spróbować jeszcze raz. Tutaj coś ewidentnie nie gra. Nie no, ja to zbieram. Dobra, on tego nie chce. Spróbujmy inną. Może ona jest jakaś za mocna, może, słuchajcie, mu nie pasuje. Spróbujmy inną, póki on tam siedzi i, i tak nie ma nocy. Zróbmy mu na przykład ze skóry, no niestety, jak wiemy, skóry nie mam, więc mu nie zrobię. Żelaza chyba też za bardzo nie mam, więc no mordo, sorry, ale tutaj zostaje ci tylko, tylko zostaje ci enchantowana złota. Także, ej, serio, słuchajcie, no nie, nie jest zbytnio kolorowo. Może zróbmy mu po prostu nieenchantowaną. Zrobimy mu nieenchantowaną, pyk, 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 pyk. Albo wiecie, nie, ja mam, ja mam pomysł, słuchajcie, pyk, pyk, zrobimy coś takiego. Przecież on mógł sprzedać, on, słuchajcie, za emeraldy chciał sprzedać mi klatę skórzaną. To kupmy od niego. Kupmy od niego skórzaną klatę i mu ją dajmy. Wciśniemy mu, słuchajcie, jego produkt sam. Patrzcie, robimy coś takiego. A nie, on stracił profesję! O ty gałganie! O ty gałganie, to w takim razie idźmy do, słuchajcie, um, idźmy do innych. Zobaczmy, czy będą mieli y, nam do sprzedania klatę skórzaną, chociaż ja nie wiem, czy w ogóle miałem takiego typa. A, miałem chyba, pa patrzcie, patrzcie. On sprzedaje, nie, on sprzedaje narzędzia. Y, ten jest łucznik, ten jest bibliotekarz, ten jest kartograf, to też nie, i ten jest od wełny. Okej, to tam miałem uwięzionego. Tak mi się wydaje, że tutaj był uwięziony ten koleś. Uuu, hello, panie kolego, tak, i widzicie, za siedem, e ej, to jest najbardziej nieopłacalna rzecz na świecie, patrzcie. Za siedem emeraldów, naprawdę. I to jeszcze ta...
O mega, słuchajcie, katastrofa, jakaś katastrofa. No ale dobrze, dobrze, to jest, słuchajcie, badania naukowe w Maciochowie. Normalnie, wiecie, jakby instytut, jakaś tam, słuchajcie, organizacja w Maciochowie, rząd po prostu, o, rząd Maciochowa przeznaczył jakiś fundusz na, y, na rozwój y, technologii, na jakieś y, właśnie takie laboratoryjne działania, więc widzicie, macie sterylne warunki, tutaj jest bruk, tutaj ziemia, słuchajcie, o, normalnie, wiecie, było wyczyszczone. Dobra, mordo, teraz masz ostatnią szansę, jak tego nie weźmiesz, to po prostu cię pobiję chyba teraz, Pykson? No nie, no słuchajcie, on nie chce tej klaty mieć. On nie chce tej, tej klaty mieć. W takim razie, e, w takim razie, słuchajcie, mnie to nie interesuje. I teraz tak, e, ja go chyba nie będę uwalniał póki co, ponieważ e, ja chcę, żeby on to tutaj został. Weźmiemy sobie zombiaka jakiegoś, jak będzie noc i go tutaj przyprowadzimy, wtedy wypuścimy, e, wypuścimy tego właśnie mm, villagera, albo nawet zombiaka wpuścimy do środka, no i jakoś to przekminimy, tylko że słuchajcie, teraz po prostu potrzebujemy, żeby noc była. E, i teraz, czy ja mogę, słuchajcie, jakoś wypełnić czas do nocy tak naprawdę? Ja bym zobaczył, słuchajcie, tych villagerów, bo widzicie, mam ich sporo. Ej! O nie! Jaki on jest popsuty! O stary, ej, można go jakoś naprawić? Jakimś żelazem? No mam nadzieję, słuchajcie, że, że można, ale będę musiał to sprawdzić. Teraz tak, halo, czy ktoś może chce to kupić ode mnie? Bo ja, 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 ja nie chcę, słuchajcie, tego. Mi się nie podoba ta, ta skórzana tunika, co, co bardzo, nie słuchajcie, nie jestem jej fanem, ale może ktoś chce enchantowaną złotą klatę. Halo, halo, nie chcecie jej? Mordo, a ty nie chcesz tego? Pa- patrz, stary, jak ja ci to wyrzucę, to ty to założysz? Halo, weź se to załóż, no! Ty, a słuchajcie, na tego byśmy może spróbowali założyć. Patrzcie, patrzcie, ja mam pomysł. Weźmiemy, słuchajcie, dispenser. Tak, zróbmy dispenser i wciśnijmy im to. Tak, może na któregoś, słuchajcie, to zadziała. Tylko czy ja zrobię, słuchajcie, dispenser? Zróbmy jeszcze jeden dispenser, tak. Wciśniemy im to jakimś sposobem. Redstone mam, kobla, no kobla no nie mam. E, także mordo, weź daj kobla trochę, bo na bank gdzieś jest. Jest kobel, okej. I teraz jest nawet łuk, słuchajcie, cudownie. Teraz tak, zrobimy sobie pykson, y, cykson i teraz lecimy w ten sposób. Dobra, mamy dispenser. Teraz idziemy po przycisk do tego. Wciśniemy im to, słuchajcie, oni to założą. Zobaczymy w ten sposób, czy, yy, czy wszyscy villagerowie nie chcą nosić klaty, chcą chodzić z gołą klatą, czy tylko jeden jest, słuchajcie, taki, taki wariacik. Dobra, możemy rozwalić w takim razie to. Teraz tak, weźmiemy sobie dispensera, ustawimy w ten sposób. Pięknie! Pięknie, teraz tak, wrzucamy klateczkę, dajemy przycisk, mordo. Zobaczcie, czy to zadziała tak? Pykson. No i załóż to! No nie no, słuchajcie, serio, please, załóż to, wariacie. Wariacie, słuchajcie, jeszcze jedna próba, jeszcze jedna próba, może był źle ustawiony, pyk. Ej, chyba to założył! Chyba to założył, bo tu jest ta skórzana.
Okej, czyli dało się. To w takim razie co poszło z tamtym? O nie, w takim razie będziesz miał wciry, gościu. A ty się szykuj na wojnę, słuchajcie, ten, ten item i tak nie jest mi potrzebny, więc y, zrobimy tak, że mm, zbierzemy sobie ten przycisk, zbierzemy sobie tego dispensera. No kurde, upadł też tam, słuchajcie. Chciałbym go zebrać w sumie. Ale no dobra, trudno, słuchajcie. Jak się nie ma, co się lubi, to, to trudno. Chociaż wiecie co, można zawsze zrobić w ten sposób. Pykson, teraz y, Cykson i Elikson. I siema, mamy wszystkie przedmioty. Elo, gościu, dobra, teraz y, tylko trzeba uzupełnić, bo oczywiście to nasze piękne miasto. Pyk, pyk, okej. Nasze piękne miasto, jak widać, jest dobrze. Dobra, mordy, za chwilę będzie nocka, więc jak tylko sobie tutaj mm, przyjdą zombiaczki, to ja ogarnę zombiaka, zamkniemy go tutaj, no i zobaczymy, zobaczymy, słuchajcie, czy nasz villager to przeżyje, czy też nie. Yo! Mordeczki, już jest noc i patrzcie, troszeczkę zmodyfikowałem tą jego klatkę w ten sposób, żeby zombiak mógł faktycznie tutaj wlecieć, no i żeby też mógł, słuchajcie, wejść, żeby po prostu to nie było na kratce jeden na jeden, żeby tutaj by wszystko było dobrze widoczne i żeby oni mieli miejsce do tego, żeby um, zombiak mógł tutaj wejść, bo wiadomo, że ja będę, słuchajcie, w ten sposób szedł, o tutaj, i może nawet, słuchajcie, sobie wskoczę do tej klatki, zobaczymy. Problem jest jeden. Podstawowy, nie widzę tutaj żadnego zombiaka, bo ja mam oczywiście oświetlony ten obszar i tutaj może być problem, no ale normalnie się respią zombiaki, także halo. Halo, no słuchajcie, niech gra sobie nie robi ze mnie jaj, dobra, mamy zombiaka, nice. Także panie zombiak, proszę za mną, no troszkę ta podróż potrwa, ale patrzcie, słuchajcie, jaki on jest napalony. On po prostu, ej, w ogóle tu jest trzcina, a ja kiedyś tak bardzo biegałem, żeby trzcina, chociaż może ona po prostu odrosła. Dobra, yy, mniejsza z trzciną, walić tą trzcinę, mordo, lecimy z zombiakiem, chodź tu, lamusie. No chodź tu, nie, bo jeszcze creeper zaraz przyjdzie, to już nie byłoby fajne. Tam jest, o kurde, słuchajcie, tam jest jednak sporo mobów, ale mnie interesuje tylko zombiak i to jeden, bo wiadomo, że z dwoma nie miałby szansy. Możecie teraz obstawiać, czy myślicie, że przeżyje, czy też nie. Ja obstawiam, że ten zombiak, słuchajcie, no jednak wygra. Sorry, no ale jakby miał wszystko ciernie trzy, to jeszcze spoko, ale tak to słuchajcie, nie ma opcji, także mordo, mordo, nie, nie, dobra, słuchajcie, teraz zrobimy tak, że dogonimy go. Pyk, nie, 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 okej, okej, udało się go wrzucić, ha! Udało się i teraz tak, on będzie atakował co prawda mnie, więc ja, słuchajcie, pójdę sobie do mojego domku, po prostu, yy, może, słuchajcie, patrzcie, zrobimy im nawet yy, daszek, wiecie co, tak, ja bym, słuchajcie, tak zrobił, zrobię im daszek, po to, żeby się jeszcze przespać, słuchajcie, bo ja, ja, ja nie potrzebuję nocy, tylko potrzebuję zombiaka, więc zrobię daszek, żeby się móc przespać. Teraz patrzcie, coś takiego. Czy mam jeszcze kobla? Mam kobla, okej. Robimy teraz coś w tym stylu, bo ten zombiak jest mną zaobso- zaabsorbowany, więc on nie będzie atakował tego villagera, ale spoko. Teraz idziemy sobie w kimkę. Nasz zombiak przeżyje oczywiście, a przynajmniej taką mam nadzieję, bo inaczej to będzie fail. O kurde, o kurde, fail życia, ale dobra, słuchajcie, trzeba szybko załatwić tego creepera, pyk, pyk. I gitara się ma, dobra, nie, co? Okej. Jak to cztery strzały? A, bo ja mam tutaj tylko flame, dobra, dobra i teraz tak, czy on atakuje, czy zombiak atakuje? Słuchajcie, ja nie mam tutaj Optifine'a.
Nie mam tutaj Optifine'a, a i tak nie będę mógł podejść potem bliżej, ale wiecie co? Możemy, słuchajcie, i tak iść w kimę, on i tak to przeżyje ten zombiak, bo nie będzie po prostu na niego nic padało, żadne słońce. E, widzicie, słuchajcie, on się nie pali i teraz tak, czy on... Tak, atakuje go! Atakuje, ale sam dostaje obrażenia, widzicie, widzicie? Słuchajcie, wybaczcie, że nie mam Optifine'a, ale zombiak też dostaje obrażenia. Słuchajcie, czy mi się tylko wydaje? No patrzcie, nie no, villager dostaje tylko... Ej, dlaczego zombiak nie dostaje? Dlaczego on nie, dlaczego zombiak nie dostaje obrażeń? Powinien dostawać, przecież villager ma trzy itemki na sobie z ciernia. O nie! Padł! O wpytę. O wpytę, słuchajcie, nasz mieszkaniec. Oj, o kurde. Oj, Macioch Król, niby taki ziomek. O kurde. Ty co zrobiłeś? Co ty zrobiłeś? Słuchajcie. Co? Jak to jest? Ej, co? Jak to jest możliwe? Ej, poczekajcie, i jakie tu rzeczy wydropiły? Co? Słuchajcie, co, ja, ja, nie, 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 stop, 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 stop. Patrzcie, co wydropiło z niego. Użyte itemki, czyli rzeczywiście to działało, ale patrzcie, wydropiła em, ta sk-, ta, em, niebieska tunika. Przecież może ja ją miałem. Nie, nie no, słuchajcie, była ewidentnie. Diamentowa klata? Jakim cudem? Nie, stop, poczekajcie, no przecież to jest niemożliwe. I ona nie ma obrażeń, czy to jest jakiś błąd w grze, czy o co chodzi? Bo patrzcie, to z niego ewidentnie wypadło, jak to jeszcze niebieskie, nie jestem pewien, być może ja to miałem w ekwipunku, ale nie, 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 nie no, na bank, słuchajcie, tutaj było. Więc jakim cudem dwie klaty z niego wypadły? Czy to był ten błąd, dla, przez który nie mogłem złotej klaty na niego założyć? Pewnie tak, ale jakim cudem on miał na sobie diamentową klatę? I dlaczego jak już ją miał, ona jest nienaruszona, a to jest naruszone? Ziomki, to jest jakiś chyba mega błąd, no słuchajcie, wiecie, ja gram na snapshocie, więc na snapshotach, słuchajcie, błędy występują dosyć często, tutaj nie ma co ukrywać, nawet em, nie jeden błąd w tej serii już widzieliśmy, jak na przykład to, że mamy mieczyk, który jest całkiem fajny, powiedzmy, że jest okej, ale nie mogę na niego dać sharpnessa, po, po prostu nie mogę, no bo jest taki błąd, no nie? Także, czy to był kolejny błąd w grze? Ej, ziomki, diamentowa klata! Ja nie wiem jakim cudem, ale to wyjaśnia, dlaczego on nie chciał założyć tej klaty. Mordy, to wszystko wyjaśnia w takim razie, tylko pytanie, dlaczego jak już ona była, to nie jest naruszona i dlaczego z niego dwie klaty wypadły? Ej, mordy, jaki błąd trafiliśmy w grze! Ej, jak ktoś wytrwał do tego momentu, to chyba było warto. Także mordeczki, jak widzicie, to generalnie ma sens, bo ten zombiak, e, jakieś tam obrażenia otrzymał, ale trzeba by to sprawdzić na diamentowej klacie albo nawet nederowej klacie, żeby wszystko było ciernie trzy. Albo ciernie dwa, chyba najwięcej jest ciernie trzy, tak mi się wydaje. No nieważne, wiecie o co chodzi, więc mordeczki, to zrobimy sobie na pewno w przyszłości. Jeżeli ten odcinek wam się spodobał, zostawcie suba, bo macie codziennie filmy na tym kanale, a ostatnio algorytm jest tak spieprzony, że naprawdę bardzo mi będzie miło, jeżeli zostawicie łapkę, subskrypcję i komentarz, po prostu żeby walczyć z algorytmem. Ja wam dziękuję, do następnego i yo!